W związku z rozwojem internetu i technologii streamingowych media żyją obecnie w więcej niż jednej tożsamości, nie tylko jako nadawca, czyli on-air, ale również jako marka medialna w przestrzeni internetowej, czyli online, jako dostawca treści na żądanie w każdym miejscu i czasie, czyli on demand, jako kreator emocji, czyli on mind oraz jako producent programów, czyli on production. Wszystkie te nowe role powodują, że media mają dzisiaj inny, nielinearny charakter. Nie są tylko nadawcami, ale bardziej producentami kontentu, czyli treści medialnych emitowanych w różnych technologiach. Jak zmieniają się media? Co to jest konwergencja mediów? Jak należy budować nowe usługi medialne? Właśnie na te pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku. Nazywam się Adam Rudawski i zapraszam na One Pager, krótki, ekspercki wideokast o mediach. Dotychczasowy podział mediów na prasę, radio, telewizję i media społecznościowe jest już przestarzały. Postępujący proces konwergencji mediów, czyli mieszania się różnych form medialnych, powoduje, że wszystkie treści pisane, materiały audio i wideo mogą być prezentowane w każdym z wyżej wymienionych mediów. Wszystkie te treści przenikają się w sieci, a coraz większe znaczenie internetu i mediów społecznościowych w komunikacji społecznej zapowiada wyłonienie się nowego, dopasowanego do wyzwań rynkowych modelu mediów. Właśnie z tego powodu najbardziej prawidłowy wydaje się obecnie podział mediów według rodzaju kontentu, czyli rodzaju prezentowanych treści. Pierwszy z nich to informacja, czyli wszystkie treści informacyjne w dowolnym zapisie słownym, audio czy wideo. Następna grupa to muzyka, niezależnie czy słuchana w radiu, czy na platformach streamingowych. Kolejna grupa to filmy i seriale, oglądane zarówno w tradycyjnej telewizji, czy za pośrednictwem serwisów V O D. Sport to następna znacząca grupa produktów medialnych, zawierająca także coraz popularniejszy e-sport. Trudno sobie wyobrazić media bez programów rozrywkowych, zwanych w kulturze anglosaskiej shows. Podział ten kończy kontent dokumentalny w postaci filmów, podcastów czy pisanych felietonów. Tak skonstruowany podział mediów może pomóc w lepszym dopasowaniu kontentu do odbiorcy, w szczególności w sposobie doboru zrównoważonej technologii dystrybucji czy wiekowej grupy docelowej. Powinna zadziałać tu zasada: im lepsze dopasowanie, tym mniejsze zużycie energii i mniejszy ślad węglowy. Powszechna dzięki smartfonom mobilność medialna mieszkańców Ziemi, przecież mamy cztery i pół miliarda osób ze stałym dostępem do internetu, wymusza rozwój technologii internetowej jako wiodącej i w przyszłości dominującej. Wiedząc o tym, konstruujmy nowe usługi medialne, pamiętając, że jak coś jest niematerialne, to nie znaczy, że nie pozostawia śladu węglowego. Ponadto przy tworzeniu nowych usług medialnych bardzo dokładnie dopasowujmy kanały dystrybucji do potrzeb konkretnych grup docelowych. Im lepiej dopasowany kanał, tym dokładniejsze dotarcie, ale i mniejsze zużycie energii.
Nie zapominajmy o nowych pokoleniach, które inaczej konsumują media i dla nich przygotowujmy produkty medialne raczej online niż on air. Bądźmy też świadomi, że sztuczna inteligencja pomaga firmom i klientom w dopasowaniu produktów do ich potrzeb, ale jest też bardzo energochłonna. I najważniejsze, jeżeli wydaje się nam, że na sto procent wiemy, czego potrzebuje nasz klient, szczególnie ten z nowych pokoleń, to sprawdźmy to wcześniej w badaniach rynku. Naprawdę wiele nas może zaskoczyć.